Subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, jakże wielką pokorę mają słowa wypowiedziane przez setnika. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Tak wielką pokorę mają te słowa, zresztą sama jego postawa, bo sam ich nie powiedział Panu Jezusowi, bo jak przekazał to Panu Jezusowi, nie uważał się za godnego, by przyjść do Niego. A więc cała postawa setnika zasługuje na naśladowanie. Ale Kościół uznał te słowa za bardzo pokorne, ponieważ włączył je do mszy świętej. I od tego momentu, zanim przystąpimy do Komunii Świętej, wypowiadamy te słowa: Domine non sum dignus, Panie, nie jestem godzien, bo nie jesteśmy godni. Ale czy wypowiadając te słowa, rzeczywiście uważamy się za niegodnych? Czy są to tylko słowa? Myślę, że wielu z nas, wielu katolików nie wypowiada tych słów, myśląc o sobie, że jest niegodnych, by Pan Bóg przyszedł do nas. Myślę, że większą pokorą wykazuje się Pan Bóg, który przyjdzie nawet do tego, kto nie jest godzien, a więc żyje w grzechu śmiertelnym i do takiego przyjdzie w Komunii Świętej. Gdybyśmy znali znaczenie tych słów, ciężar tych słów, jaką pokorę one mają w sobie, rozciągnęlibyśmy je na całe nasze życie, bo tak powinno być. Panie, nie jestem godzien, abyś mnie wysłuchał, kiedy się modlę do Ciebie. Panie, nie jestem godzien, abyś mnie wysłuchiwał, abyś był przy mnie. Czy tak uważam w całym moim życiu, że nie jestem godzien, nie zasługuję na nic, co Pan Bóg mógłby mi dać? I czy cały ciężar tego wszystkiego kładziemy na Panu Bogu? Jeśli Ty tak chcesz, to udziel, bo ja nie jestem godzien. Gdyby zawsze tak nasza modlitwa wyglądała, gdybyśmy z takim nastawieniem przyjmowali Komunię Świętą.
Czym jest więc pokora? Święty Józef Sebastian Pelczar zadaje właśnie sobie takie pytanie. Na czym polega pokora? I odpowiada. Czy na tym, by ustawicznie powtarzać: prochem jestem i nędznym grzesznikiem? Nie, bo wielu tak mówi, a nie są pokornymi. Czy na tym, by nosić lichą szatę, spełniać posługi, mieć pokorną postawę? Nie, bo wielu tak czyni, a jednak daleko im do pokory. A więc na czym polega pokora? Na poznaniu i umiłowaniu własnej niskości. Czyli, jak mówi święty Bernard, pokora jest to cnota, przez którą człowiek w prawdziwym poznaniu siebie sobą samym gardzi. Stąd, aby pokora była cnotą, potrzeba dwóch warunków: poznania siebie i pogardy dla siebie. Czyli jak mówi tenże święty, dwie rzeczy schodzą się w pokorze: prawda i cnota. Na tym polega pokora. Poznanie siebie i wzgardzenie sobą. Czy tak potrafię? Chociażby za chwilę, kiedy będę wypowiadał te słowa: Panie, nie jestem godzien, czy rzeczywiście uznam się za niegodnego, że taki jestem? Powiedz Ty, tylko Ty jedno słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Amen.
Po konsultacjach zmieniamy program nadawania poszczególnych nauk. Z racji na wiele próśb, aby wznowić żywoty świętych pańskich na każdy dzień tygodnia, a zarazem małą oglądalność serii o katechizmie katolickim, postanowiliśmy, aby żywoty świętych pańskich publikowane były codziennie pod nazwą Historie Świętych o godzinie 6 rano, tak aby każdy przed pracą mógł wysłuchać historii świętego i kontemplować tę historię przez cały dzień. Ci, którzy będą chcieli wysłuchać historii o 7, 8, 12 czy 20, będą mogli w dowolnym momencie odtworzyć sobie historię z danego dnia. Natomiast seria o katechizmie katolickim publikowana będzie w każdy piątek o godzinie 20. Seria ta rzeczywiście jest dość wymagającą serią i trudną dla wielu do przyswojenia i wprowadzenia w życie w krótkim czasie, dlatego mamy nadzieję, że dzięki temu, że będzie raz w tygodniu, to wiele osób będzie mogło na spokojnie przez tydzień przyswajać wiedzę z tej nauki. Publikacja nauki z kazań standardowo w każdy wtorek, jednakże o godzinie 20. Tak samo nauka księdza Piotra w każdy czwartek o 20 i nauka księdza Pawła w każdą sobotę o 20.
Przypominamy, że nauki katolickie funkcjonują dzięki Twojemu wsparciu. Dlatego jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy do wsparcia. Co najważniejsze, dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, bo to Twoje wsparcie przyczynia się, że inni mogą słuchać nauk katolickich. Co miesiąc, za każdego darczyńcę odprawiana jest msza święta. Niech Ci Pan Bóg błogosławi. Dziękujemy za Wasze modlitwy w intencji wyborów. Teraz proponujemy, aby każdy z nas modlił się za nowego prezydenta. Wiemy, że jest wierzący, wiemy, że jest praktykujący, więc prosimy, aby jego serce było otwarte na Ducha Świętego. Niech jego działania będą zawsze zgodne z wolą Bożą. Każdy z nas może wybrać dowolną modlitwę w intencji nowego prezydenta Polski. Proponujemy codzienny różaniec i dodatkowe wyrzeczenia lub posty. Chcesz zrobić coś dobrego? Wyślij tę naukę do znajomego. Subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek.